School's out for summer and the kids are on break. I need a woman, can't look at me straight. I step up closer to the edge of her waist. Palm sweat, can't wait. She leans into me, oh yeah. I grant her a dream.
Chcieliśmy takie imprezy mieć w wakacje. Nasz rynek jest tak jakby do tego stworzony. Chcemy go wykorzystywać w okresie letnim jak najbardziej. A pandemia no troszeczkę nam imprez w tym roku wykluczyła, między innymi Świętogrodu, między innymi dożynki gminne. W związku z tym to się pięknie wpisuje. Nie oddamy tej imprezy, jak tylko będzie wola ze strony organizatorów Arka, zostajemy w Pasymiu na stałe.
Bardzo się cieszymy, że jest taka inicjatywa właśnie jak ta. To jest kilka wyścigów w różnych miejscach. Atrakcyjne jest to zarówno dla mieszkańców, jak i dla osób spoza naszego regionu. Uważamy, że jest to jedna z najlepszych imprez w naszym regionie.
Spółdzielnia Mleczarska Mlekpol jest jak co roku sponsorem tytularnym wydarzenia Milko Mazury MTB. Jogurty Milko towarzyszą naszym kolarzom, naszym zawodnikom, jak też kibicom. Chciałabym przy tej okazji powiedzieć, że wspieramy Dom Pomocy Społecznej w Mrągowie, dlatego zachęcam wszystkich do tego, żeby po wypiciu takiego jogurtu odkręcić nakrętkę, umyć i zbieramy wszyscy w biurze zawodów, trzeba przekazywać te zakrętki. Pomagajmy.
School's out for summer and the kids are on break. I need a woman, can't look at me straight. I step up closer to the edge of her waist. Palm sweat, can't wait. She leans into me, oh yeah. I grant her a dream, 'cause I'm a lover boy at heart. I'm a lover boy at heart.
Trasa przede wszystkim wyśmienicie oznaczona, pilot dawał radę, <laughs> choć czasami widać było, że miał delikatne problemy. Trasa niezwykle szybka, ale końcówka bardzo dawała w kość, ponieważ był to jeden ogromny podjazd z bardzo technicznym zjazdem.
Gdzie jednak było trzeba bardzo się skupić oraz dać z siebie ile wlezie. A 3 razy takie coś przejechać, no naprawdę daje w kość, także na mecie można ogromne skurcze mieć. <laughs>
Myślę, że trasa pod pewnym stopniu była bardzo ciężka z tego względu, że długie odcinki szutrowe, asfaltowe, piasek na podjazdach zrobił swoje. I tutaj selekcja, że tak powiem, była naturalna, no bo jednak gdzieś ta moc uciekała, prawda, w tym piasku. Nie każdy mógł się odnaleźć, tempo było bardzo mocne. Myślę, że jest to fajna forma wypoczynku, ale i też można fajnie porywalizować między sobą. My osobiście rodzinnie spędzamy w taki sposób czas, zabieramy i dzieci, byliśmy wczoraj, dzisiaj jesteśmy znowu razem, dzisiaj startowałem ja, także każdemu polecam, bo jednak jest to najlepsza moim zdaniem forma zabawy oraz regeneracji i wszystkiego pozytywnego. Fajnych ludzi można spotkać, chociażby mogę porozmawiać z wami, jest okej, naprawdę jest super.
There were many sand segments and a lot of mountains, but I think this is one of the etaps which is one of the easier. I think it's one of the easier because my average speed was quite bigger than usually.
Rywale, szczerze powiedziawszy, spodziewałem się, że będzie trochę łatwiej, ale rywale nie odpuszczali. Trzymali się dzielnie. No, pod koniec drugiego kółka udało się uciec, ale było ciężko.
To nie chodzi o dystans, to nie chodzi o dystans, to chodzi o to, co się odbywa na tym wyścigu. Równie dobrze można mieć zdrowie, jechać w ekspercie w takim samym, powiedzmy, że ogniu, bo tak to nazwę, no, że każdy bark w bark jedziemy sobie przez te 30 km. Mnie takie coś się podoba najbardziej, no i może z czasem przesiądę się na wyższy dystans, ale po prostu tu obchodzi mnie właśnie ta rywalizacja, współrywalizacja z kolegami, no to jest coś niesamowitego. No, gdyby było więcej form XC w naszym rejonie, to po prostu bym jeździł XC, ale jeżdżę w takich dystansach, ponieważ to mi sprawia najwyższą przyjemność. No a przekraczanie mety w pierwszym wyścigu w 2020, coś pięknego.
Dancing around in her headspace, careless and free summer day. A culturistic shit. All she needed was a thrill, and it's me who made her away. Four bottles in and the last of her clothes. Ain't nobody ever telling her no. New made Madonna is a beauty can't miss. Saying give me a kiss. She leans into Oh, yeah. It is what it is. Oh, a world in one piece. Oh, yeah. I gave her her dreams. I'm a lover boy at heart. Yeah. I'm a lover boy at heart. I'm a lover boy at heart.